Siemaneczko widzowie, dzisiaj w tym pięknym odcinku, dobra, otworzę już ostatnią mini pizz... nie pizzę. Boże. Mamy worm, no niestety worm. Ile mamy tych ryb? No dzisiaj łowimy nowe, nową grę, nowe ryby. Jakieś bezużyteczne mam. Sell, dobra, dobra. Sell all, tak. czterdzieści jeden. czterdzieści jeden tysięcy. O Jezu, co to są za ryby? Co są za wędki? Te, blisko mamy na, na taką. Na taką mam lepszą. Ale tu mocne są te. Ile mam mieć? Okej, łatwo, dobra. Łatwe ryby. Audio fish. Rzucić. I mi będzie już lecieć. Muszę drugi raz nagrywać, dlatego że zapomniałem. O i proszę bardzo. Grab that points. Okej. Paczkę coś mamy? Coś fajne paczki mamy? No. Kolejny raz. Fajnie, że pokazują, ile mają kilogramów, ile mają pieniędzy. Chyba. Nie wiem. Ale mało pieniędzy. Nie wiem, czy mało pieniędzy, Jezus. Nie mam zielonego pojęcia. No, to mamy słabe rybki, no halo. O my god, co to jest? Co to? Ja pierwszy raz widzę tą rybę. Kompletnie pierwszy raz złowiłem taką rybę. Equip. Ty. Ty, dziwna, ty dziwna ta ryba kompletnie. Dobra, ale tak, chcę sprzedać, żeby mieć nową wędkę cel, al... To było chyba czterdzieści trzy, tysiąc czterdzieści cztery? O, mamy nową wędkę, pięknie. Mamy nową, piękną wędkę, demoniczną wędkę. Może sobie połowimy po, na ten, na gifty. Dobra to. Gich, gich. Dobra, y, audio.
Więc tylko będą te pre- prezenty. Jak prezenty to o nie. Nie będą tylko prezenty. Dobra, mam tu mam szczęście, bo ja to pierwszy raz korzystam. siedemdziesiąt jeden połów muszę zrobić. Okej. Albo gdzieś indziej pójdziemy. Dzień dobry. Aha. Nie wiem, co dostałem. To może pójdziemy tak, mamy lepsze wędki. Aha, to, to. Gigant gift. Jutro. No wow. Mm, mam długo jechać w ogóle. Yy, widzowie, łowimy sobie piękne rybki tutaj w tym miejscu. Jezu, to, to trudno się z tym złowić. Nowa ryba. Nowe zabawy, okej. Nowe ulepszenie, pięknie, czterdziesty poziom, nice. Nie, trzydzieści dziewięć. Co to są za ryby? I to są moje pierwsze nowe ryby, które teraz łowię i to one są mega dziwne. Mega dziwne. Okej. Czekajcie. Y... Mhm. Ty. No. Jezus, co jest grane? Ty, no ta ona się mocno ciągnęła, było widać.
W sekundę złowiłem. Gifcik, sekundę złowiony. Ech. No ten to się ciągnie, ciągnie się. Także mamy nowe ryby. Nowe, piękne ryby. O, słaba ryba. O, mamy lepsze rzeczy. I tu mamy fajny gift. Myślałam, że muszę już pomagać. O, mamy tutaj jakieś ryby. O, łatwo. Czekajcie, tak można zobaczyć rybę. Ty, no kurde, nie, nie można. A byłoby fajnie. Weźmy na normalny ten hak. Aha. czterdzieści dwa tysiące, nie wiem co to pieniędzy, czy... Nie mam zielonego pojęcia, ale może... O, ten to się ciągnie, ten to się ciągnie, ten to się ciągnie. Nowa ryba, no fajnie. Ta idealnie mi poziom nowy dała. Ty! Oh my god! Ty, co jest grane? Co tu, jak ona się ciągnie? A ja w ogóle mam, widzowie, na on. Ja mam włączony autofreeze, a ona, on to ledwo rzuca. Ja się pytam, co to jest za gigant? Tak, gigant, no. I ja przez tą rybę ledwo, ledwo przeżyłem, no. No, hello. Hello, boy. Musiałam wyłączyć autofreeze. O Jezus, no to były już brania. No to też się coś ciągnie. Ale nie tak jak my. U, dobra, znowu zebra. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Co tu jest za branie, matku je. Przegramy to. Oh my god. O ma... Nie, przegramy to.
Co to było? Co? To było chyba z tego milionów. O maga. To było już pociągnięcie. To już było pociągnięcie. To było już mocne pociągnięcie.